Marek, dzisiaj po raz kolejny wygrałeś w pierwszej rundzie. Tak mocno bijesz, czy twoi rywale są tak mało odporni na ból?
Nie wiem, musiałbyś sprawdzić. <laughs> Nie, myślę, że mam czym uderzyć i przy tym jak trafię czysto, myślę, że jestem w stanie przewracać rywali i to pokazałem.
To był taki idealny cios na dół?
Myślę, że to było dużo ciosów na dół i któryś w końcu już przełamał go.
Dużo było zamieszania przed tą walką, chyba 3 czy czterokrotnie rywal zmieniał ci się, ale chyba ty jesteś cały czas spokojny.
Ja tak powiem, że nawet nie wiedziałem, z kim boksuję, dopiero przyszedłem na rozpisę, zobaczyłem, bo zmieniali, miał na wagę przyjechać ktoś inny, później po wadze było ustalone, że ktoś inny przyjedzie, no później dzisiaj się okazało, że jeszcze ktoś inny, ale ja jestem cały czas przygotowany i wchodzę na 100% skoncentrowany i robię to, co do mnie należy, czyli wygrywam.
Te twoje ciosy na dół to będzie taki twój znak rozpoznawczy, myślisz?
Myślę, że może to być jeden ze znaków rozpoznawczych. Nie? Bo lubię uderzać na dół i wiem, że mi to wychodzi, dlatego nie mam po co tego zmieniać.
Tak patrzę na ciebie i tak trochę podziwiam twój spokój, bo dopiero pierwsze toczysz zawodowe walki, a zupełnie nie widać po tobie ani tremy, ani zdenerwowania. Na dużym spokoju wychodzisz, wykonujesz swoje zadanie, no i robisz to w sposób bardzo przekonujący.
Tak, jest, wiadomo, zawsze są jakieś nerwy przed walką, ale już jak idę do ringu, koncentruję się tylko po tej drodze, jak już mnie wpuszczają, już po tej drodze, już myślę tylko o tym, żeby sobie spokojnie poukładać to wszystko na początku w ringu i znaleźć te słabsze 1, 2, 3 punkty i tam lokować swoje ciosy.
Tak zastanawiam się, bo miałeś dwie walki, dwa razy pierwsze rundy. Uczysz się czegoś, czy jednak masz niedosyt, że te walki mogły potrwać trochę dłużej?
Powiem tak, uczę się na każdym treningu. W ringu może nie wszystko pokazuję, bo akurat nie było tutaj czasu pokazać, chociaż już był i cios podbródkowy, a po podbródkowym był na dół. I to trener nas pilnuje, żebyśmy tak też próbowali, żeby tą gardę rozbijać przeciwnika, no i to się sprawdza i niektóre elementy będę wprowadzał po prostu do swojego boksu. Czy to wyjdzie w tej walce, czy dwie walki później, to nie jest istotne, ale ważne, żeby to systematycznie ten swój arsenał ciosów powiększać.
Teraz miałeś okres intensywnych treningów i krótkich walk. Co dalej? Teraz odpoczynek na razie?
Na razie wracam do domu na święta, muszę się trochę zająć dziewczyną, rodziną, znajomymi, których zaniedbałem, bo jednak cały czas teraz siedziałem w Warszawie. A później z powrotem wracamy do treningu. Po Sylwestrze przyjeżdżam do Warszawy i trenuję.
Wiesz już, jakie są plany startowe wobec twojej osoby?
Coś słyszałem, że ma być start w lutym, ale nie jest to jeszcze potwierdzone.
Okej, dzięki wielkie.
Dzięki.